Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. Siedemnastoletnia dziewczyna została postrzelona z broni gazowej w centrum Szczecina na placu Rodła. Policja przekazała, że piętnastoletni sprawca został zatrzymany. O incydencie poinformował ojciec dziewczyny, który złożył zawiadomienie do prokuratury, oskarżając funkcjonariuszy policji o niedopełnienie obowiązków. Do zdarzenia doszło siódmego czerwca. Ojciec poszkodowanej dziewczyny zgłosił sprawę dziennikarzom. Jak opisał, córka była w centrum handlowym z chłopakiem. Na parkingu doszło do sprzeczki z grupą osób, w której znajdował się piętnastolatek. W pewnym momencie chłopak zaczął strzelać, a reszta grupy uciekła. Na miejsce wezwano policję. Według relacji ojca, funkcjonariusze zapytali dziewczynę, czy potrzebuje pomocy. Siedemnastolatka, będąc w szoku, odmówiła. Policjanci mieli odjechać, zostawiając jej wezwanie na drugi dzień. Karetkę wezwał ojciec poszkodowanej. Szok zaczął mijać, a córka zaczęła czuć się gorzej. Miała ranę na żuchwie i piersi, która nie była od razu widoczna. Pod skórą czuła metalowy element, relacjonował mężczyzna. Natalia Dorochowicz, rzeczniczka prasowa Wojewódzkiej Stacji Pogotowia Ratunkowego w Szczecinie, potwierdziła, że karetka zespołu ratownictwa medycznego została zadysponowana do rany postrzałowej. Dziewczyna miała ranę w okolicy twarzy, spowodowaną postrzałem z broni gazowej pneumatycznej. Nastolatka została przetransportowana do szpitala przytomna, w stanie stabilnym, wyjaśniła. Dziewczyna została przewieziona do Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego numer jeden imienia profesora Tadeusza Sokołowskiego. Joanna Woźnicka, rzeczniczka prasowa szpitala, przyznała, że siedemnastolatka trafiła na oddział dziecięcy w piątek wieczorem. Zaopatrzono ją, przeprowadzono diagnostykę i po trzech godzinach wyszła do domu, dodała. Młodszy aspirant Paweł Pankał, oficer prasowy Komendy Miejskiej Policji w Szczecinie, poinformował, że policjanci interweniowali w sprawie uszkodzenia ciała siedemnastolatki, która po zaopatrzeniu w szpitalu powróciła do domu. Według zgłoszenia do zdarzenia miało dojść z użyciem broni gazowej na kulki. W ciągu niespełna dwóch godzin od zdarzenia sprawca został zatrzymany przez funkcjonariuszy. Trwają czynności mające na celu wyjaśnienie okoliczności samego zdarzenia oraz ocenę prawidłowości przebiegu interwencji. Zatrzymany piętnastolatek, decyzją sądu rodzinnego i nieletnich, został umieszczony tymczasowo w schronisku dla nieletnich na trzy miesiące. Rodzina poszkodowanej złożyła dwa zawiadomienia do prokuratury. Jedno w sprawie sprawcy czynu, a drugie w sprawie niedopełnienia obowiązków przez funkcjonariuszy policji.
W sobotę, ósmego czerwca, na Białołęce doszło do dramatycznego zdarzenia, które wstrząsnęło lokalną społecznością. Na ulicy Korelego około godziny osiemnastej wybuchła awantura pomiędzy dwoma nastolatkami, a piętnastolatką i siedemnastolatkiem. Konflikt szybko eskalował do brutalnej szarpaniny, w wyniku której użyto noża. Podczas bójki szesnastoletni chłopak został dwukrotnie dźgnięty nożem, a jego kolega doznał obrażeń wskutek pobicia. Policja szybko zareagowała na zgłoszenie, które wpłynęło około godziny osiemnastej. Jak poinformował Rafał Rutkowski z Komendy Stołecznej Policji, w związku z tym incydentem zatrzymano piętnastoletnią dziewczynę oraz siedemnastoletniego chłopca. Policja nie wyklucza dalszych zatrzymań w związku z tą sprawą. Według nieoficjalnych źródeł to piętnastolatka mogła zadawać ciosy nożem. Po ataku sprawcy próbowali uciec. Dziewczyna miała pozbyć się narzędzia zbrodni i zbiec z miejsca zdarzenia. Policja najpierw zatrzymała jej siedemnastoletniego kolegę, a następnie ją. Motywy ich działań pozostają nieznane, a policja na razie nie ujawnia szczegółów śledztwa. Czynności są w toku, skomentował krótko Rafał Rutkowski. Kilka dni wcześniej na pobliskiej kładce pieszo-rowerowej doszło do innego brutalnego incydentu. Szesnastolatek zaatakował dwudziestoletniego mężczyznę, strzelając do niego z wiatrówki po krótkiej wymianie zdań. Ofiara straciła wzrok w jednym oku. Sprawca nie potrafił wyjaśnić swojego zachowania po zatrzymaniu przez policję. W ubiegłym miesiącu funkcjonariusze wrocławskiej policji zatrzymali do kontroli pojazd osobowy, którego kierowca prowadził samochód pomimo wydanego przez sąd zakazu. Dodatkowo w trakcie czynności mężczyzna posługiwał się podrobionym dokumentem. Starał się jednak przekonać policjantów, że dokument jest prawdziwy i że zdał egzamin na prawo jazdy na Ukrainie, choć nie pamiętał dokładnie, gdzie miało to miejsce. Zgodnie z artykułem dwieście czterdziestym czwartym Kodeksu Karnego, kierowca popełnił przestępstwo niezastosowania się do orzeczonego przez sąd zakazu prowadzenia pojazdów. Orzeczenie sądu było prawomocne, a mimo to mężczyzna nadal kierował samochodem. Aktualnie obowiązujące przepisy przewidują, że kierowcy, którzy nie stosują się do prawomocnego zakazu prowadzenia pojazdów, mogą liczyć się z utratą prawa jazdy na okres od jednego roku do piętnastu lat. Ponadto sąd może również orzec wobec takiego kierowcy karę pozbawienia wolności od trzech miesięcy do pięciu lat.
Dobry. Starszy posterunkowy Kacper Wydział Ruchu Drogowego w Wrocławiu. Dowód osobisty, prawo jazdy. Prawo jazdy.
Prawko gdzie pan zdawał?
На Україні.
Na Ukrainie, ale gdzie?
Херсон.
Tak, ale ja, w jakim, jak się nazywa urząd?
Ну, не пам'ятаю.
Nie pamiętam. Prawko ile kosztowało?
Я не купляв.
Nie? Pan ma zakaz, wie pan o tym?
Заказ?
Zakaz, no. Zakaz kierowania pojazdem. Jeszcze rok.
Рок?
Jeszcze rok, no.
A prawo jazdy skąd pan ma?
Ну, це мої права Вікторії.
Proszę pana, to nie jest pana prawo jazdy, po pierwsze.
To nie jest prawo jazdy.
Po drugie, pan nie będzie nas robił w konia. Ono jest podrobione. Więc pan albo się przyznaje i będzie dzisiaj ciurma, albo pan mówi prawdę i dzisiaj pan sobie wróci do domu. Pana decyzja, nie?
Ну, ну.
Bo my wiemy jak...
Ile kosztowało?
Ну, в мене було два правка, у мене одні забрали, другі ні.
Proszę pana, te prawo jazdy to jest fałszywka, nie? Mamy urządzenia, które to weryfikują i jest
No.
Ну, ну, ну.
fałszywe.
Tam to panu zabrali, jak pan dostał zakaz, więc to skąd pan ma?
Więc jeśli pan podtrzymuje swoją sprawę, nie ma problemu, jedziemy na ciurmę, ale jeśli pan chce się przyznać, to pana decyzja, nie?
Добре.
No?
To ile kosztowało?
Ile kosztowało te prawo jazdy?
Ну, я не пам'ятаю.
No, a i gdzie kupiłeś?
A gdzie kupił? Na Ukrainie czy gdzie?
Ну, з України мені привезли.
Przywieźli.
Ну.
A, przywieźli panu, okej.
No.
To jest tandetne jak nie wiem.
Przecież to widać, że to jest podrobione, proszę pana. Czemu pan się posługuje takim dokumentem, jak pan ma jeszcze zakaz?
Ну, це... Ні, так а мені повідали, що я можу авто має права.
O. Chcesz ten pana zapiąć kajdanki? Dobra, wstajemy.
Ну.
Odwrócić się.
Ну.
W dniu dzisiejszym zostaje pan zatrzymany.
Rączki do tyłu.
А що? Затримуєте?
Na, musimy pana zatrzymać, ale dzisiaj
Tak.
Ну,
raczej pan wróci sobie do domu.
а kiedy?
Musimy dokumenty zrobić, bo pojechać dokumenty zrobić na, na komisariat i pana puścimy, nie? Jak, jak dyżurny się zgodzi.
Zabezpieczymy.
Ta śmierć wstrząsnęła całą Polską. Kilka dni temu znaleziono ciało jednego z najbogatszych Polaków, Jerzego Krzanowskiego. Od początku nie było jasne, jaka była przyczyna zgonu. Wydawało się, że sekcja zwłok, przeprowadzona dziesiątego czerwca w Krakowie, rozwieje wątpliwości. Niestety niewiele wyjaśniła, pozostawiając więcej pytań niż odpowiedzi. W czwartek rano, szóstego czerwca, Jerzy Krzanowski, współzałożyciel firmy meblarskiej Nowy Styl, wyszedł na poranny spacer i już nie wrócił do domu. Kilka godzin później jego bliscy zgłosili zaginięcie. Niedługo po północy ciało biznesmena zostało odnalezione w kompleksie leśnym Dębina, niedaleko Krościenka Wyżnego pod Krosnem. Jerzy Krzanowski był powszechnie znany i lubiany. Jego śmierć wstrząsnęła mieszkańcami jego rodzinnej miejscowości. To nie był człowiek z kosmosu, który miał miliony. To był normalny facet, który potrafił powiedzieć dzień dobry na ulicy. Zrobił wiele dobrego dla lokalnej społeczności i uważał to za normalną sprawę. Mówił w rozmowie z reporterem Faktu jeden z mieszkańców Krościenka.
Śmierć pięćdziesięcioczteroletniego biznesmena wciąż pozostaje zagadką. Śledczy rozpoczęli postępowanie w kierunku nieumyślnego spowodowania śmierci, ale na razie brakuje konkretnych dowodów. Zastępca prokuratora rejonowego w Krośnie, Tomasz Lorenz, informuje, że jest bardzo wątpliwe, aby ktoś przyczynił się do śmierci Krzanowskiego. Sekcja zwłok, przeprowadzona dziesiątego czerwca w Zakładzie Medycyny Sądowej Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie, nie rozwiała żadnych wątpliwości. Prokuratura przekazała bardzo lakoniczny komunikat. W dniu dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Zakładzie Medycyny Sądowej Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie została przeprowadzona sekcja zwłok Jerzego Krzanowskiego. Opinia sekcyjna zostanie sporządzona w późniejszym terminie po przeprowadzeniu wszystkich badań zleconych przez Prokuraturę Rejonową w Krośnie. Dalsze informacje w sprawie udzielane będą po wpłynięciu opinii, podała prokurator Marta Kolendowska-Matejczuk, rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Krośnie. Oznacza to, że śledczy otrzymali bardzo skąpe informacje od lekarzy przeprowadzających sekcję. Konieczne są dodatkowe badania, których wyniki poznamy zapewne dopiero za parę tygodni. Wtedy stanie się jasne, co tak naprawdę zabiło biznesmena. Przedstawiciele białoruskiej Straży Granicznej poinformowali o znalezieniu ciała dwudziestodwuletniego funkcjonariusza niedaleko granicy z Polską. Służby nie ujawniają jego danych osobowych. Białorusini przekazali, że trwa wyjaśnianie przyczyn zdarzenia, ale mają już wstępne hipotezy dotyczące śmierci mundurowego. Na stronie Państwowego Komitetu Pogranicznego Białorusi pojawiła się informacja, że w sobotę, ósmego czerwca, na terenie Strażnicy Granicznej w okolicach Usowa w obwodzie grodzieńskim znaleziono ciało dwudziestodwuletniego pogranicznika. Oficjalne przyczyny śmierci nie zostały jeszcze ustalone. Białorusini przekazali jednak, że ciało żołnierza nosi ślady samobójstwa. Serwis Belsat podaje, że to częste wyjaśnienie śmierci żołnierzy zasadniczej służby wojskowej na Białorusi, a przynajmniej jeden taki przypadek na granicy Białorusi z Polską miał miejsce rok temu. Służby graniczne Białorusi nie przekazały, kogo ciało znaleziono na granicy. Młody mężczyzna, urodzony w dwa tysiące drugim roku, został powołany do wojska w październiku ubiegłego roku i odbywał służbę wojskową. W swojej służbie zawsze wyróżniał się pozytywnie. W chwili tragedii młodszy sierżant pełnił służbę w patrolu granicznym strzegącym granicy państwa. Możemy przeczytać na stronie Państwowego Komitetu Pogranicznego Białorusi. Dodajmy, że do rzekomego zdarzenia doszło tuż przy granicy z Polską. W poprzednich sezonach Strażnica Graniczna Usowa zajmowała się obsługą przejścia granicznego Rudawka Lesnaja w okolicy śluzy Kurzyniec na kanale Augustowskim.
W poniedziałek rzecznik Prokuratury Okręgowej w Warszawie, Piotr Skiba, poinformował, że w związku ze śmiercią żołnierza pierwszej Warszawskiej Brygady Pancernej, będącej skutkiem działania migranta, dalsze czynności procesowe będą prowadzone w kierunku przestępstwa zabójstwa, a nie jego usiłowania. Prokurator Piotr Skiba podkreślił, że trwa analiza dotychczas zgromadzonego materiału dowodowego, w tym dokumentacji lekarskiej oraz wyników sekcji zwłok, które przeprowadzono w piątek. Nie można wykluczyć, że w ciągu najbliższych dni zostanie podjęta decyzja o zmianie kwalifikacji prawnej tego czynu, zaznaczył. Żołnierz został zaatakowany dwudziestego ósmego maja nad ranem na granicy w okolicach Dubicz Cerkiewnych. Szeregowy pierwszej Warszawskiej Brygady Pancernej, będącej częścią osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej, został raniony nożem przez jednego z mężczyzn, którzy w grupie próbowali sforsować stalową zaporę. Kiedy żołnierz, używając tarczy ochronnej, blokował wyłom w stalowej zaporze, sprawca, przełożywszy rękę przez płot, ugodził go nożem w okolice klatki piersiowej. Nóż utkwił w ciele żołnierza. W stronę rannego i udzielającej mu pomocy funkcjonariuszki Straży Granicznej rzucano gałęzie i kamienie. W czwartek Dowództwo Generalne Rodzajów Sił Zbrojnych poinformowało o śmierci żołnierza. Sprawca ataku nie został zatrzymany. Prokuratura Okręgowa w Warszawie planuje uzyskać do końca czerwca opinię lekarską na podstawie całokształtu dokumentacji medycznej i wyników sekcji zwłok, co może wpłynąć na dalsze decyzje dotyczące kwalifikacji prawnej tego czynu. Organy ścigania znają już wizerunek mężczyzny, który dźgnął nożem młodego żołnierza i obecnie ustalają jego personalia. Jak donosi Rzeczpospolita, kamery Straży Granicznej umieszczone na masztach zarejestrowały moment ataku na dwudziestojednoletniego szeregowego Mateusza Sitka. Choć nagranie jest niewyraźne, specjaliści próbują wyostrzyć obraz twarzy sprawcy. Napastnik ma śniadą cerę, co sugeruje, że może być jednym z migrantów przebywających po białoruskiej stronie, a nie funkcjonariuszem białoruskich służb. Po ugodzeniu żołnierza napastnik zbiegł w głąb Białorusi. Polskie służby liczą na pomoc migrantów przebywających w ośrodkach Straży Granicznej w identyfikacji sprawcy. Ministerstwo Spraw Zagranicznych domaga się od strony białoruskiej zidentyfikowania i wydania podejrzanego o morderstwo. Szeregowy Mateusz Sitek zostanie pochowany w środę, dwunastego czerwca. Uroczyste pożegnanie odbędzie się o godzinie jedenastej w kościele pod wezwaniem świętej Anny w Nowym Lubielu w powiecie wyszkowskim na Mazowszu. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.